Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu Mój Znajomy Lekarz. Robimy wszystko, aby te programy były bardziej na luzie, żeby nasi lekarze byli bardziej znajomymi i żeby te informacje, które usłyszycie w trakcie tej rozmowy, były bardziej przystępne. A nam zależy na tym, żeby informacje, które przekazują nasi goście, były tymi aktualnymi, wiarygodnymi, z którymi warto się zapoznać przed wykonaniem jakichś zabiegów, albo rozpoczęciem procedury, albo rozpoczęciem leczenia. Dzisiaj w studiu lekarz, piękny jak grecki Bóg, młody, zdolny, utalentowany. Znam go chwilę, ale już bym mu zaufał. Ale nie będziemy się rozmawiać o pięknie mężczyzn, tylko o czymś, co chyba moim zdaniem dotyczy kobiet. Witam doktora Jakuba Kreta.
Witam serdecznie. Miło mi Państwa tutaj, że Państwo mnie goszczą.
Powiedz na początek, kim jesteś, czym się zajmujesz i dlaczego akurat ten temat dzisiaj wybraliśmy.
Jestem chirurgiem, który zajmuje się głównie estetyką twarzy i zabiegi z zakresu właśnie twarzy, powieki, głównie usta, browlifty, czyli podniesienie brwi. To jest mój jakby tutaj zakres zainteresowań aktualnie. Dzisiaj spotkaliśmy się w temacie lip liftu, czyli podniesienia górnej wargi.
Właśnie. Tak, uznaje się usta za jeden z najbardziej takich zmysłowych fragmentów, części kobiet, tak, że zmysłowe usta od zawsze kobiety od czasów starożytnych jakoś sobie tam dodawały barwników na usta, starały je jakoś sobie powiększyć, uwypuklić, bo podobno tak jesteśmy my skonstruowani mężczyźni, że na te między innymi elementy zwracamy uwagę. No i osobom, które w swoich genach nie mają takich ust, szczególnie górnej wargi, jakby chciały mieć, ty i inni lekarze służycie pomocą, tak? I właśnie ten zabieg, o którym będziemy rozmawiać, jakbyś tak mógł w skrócie powiedzieć, na czym on polega i dla kogo ewentualnie ten zabieg jest i w jakim momencie życia.
No więc tak, zabieg lip lift, tak jak mówiłem, to jest podniesienie wargi górnej, z tym, że ma swoje ograniczenia. Wiadomo, że my znamy powiększenie wargi górnej, powiększenie w ogóle ust jako wolumetrię przy pomocy kwasu hialuronowego. Jest to bardzo częsty i taki zabieg, który wykonują lekarze medycyny estetycznej i jakby tego jest bardzo dużo na rynku, tak? Pacjenci bardzo często korzystają z tych usług, a zabieg lip lift taki teraz aktualnie myślę, że przechodzi swój renesans, bo to nie jest nowy zabieg, który, nie wiem, wymyślono kilka lat temu, tak? Ten zabieg już jest znany od dłuższego czasu, tylko teraz przechodzi taki renesans ze względu na to, że są różne trendy w modzie, tak samo jak i trendy są w modzie, tak samo trendy są też w chirurgii. Jeśli chodzi o wargę, Wargi górne i dolne, one mają swój stosunek. Kiedyś uważano, że taki idealny stosunek wargi górnej do dolnej jest, że 1/3 górnej wargi jest całą jakby szerokością ust, a dolna zajmuje 2/3. W tym momencie idzie w stronę taką, że chcemy, żeby ta warga górna była bardziej widoczna, bardziej zaznaczona i tak idą trendy.
Mhm. Okej, to <clears throat> czyli jeżeli dobrze rozumiem, to czasami możemy znaleźć takie grafiki w internecie, takich właśnie całuśnych ust, które one i górna, i dolna warga są takie duże, wiesz, wyraziste i takie soczyste.
Tak, dokładnie. Tak, to są właśnie takie trendy, z tym, że no wiadomo, że trendy idą czasami w wyostrzenie. Tak jak mówisz, że warga górna i dolna są równe.
Mhm.
Myślę, że wtedy jest to już mocno zaburzony stosunek i to nie wygląda już naturalnie. Są pacjentki, które oczywiście lubią taki przerysowany wygląd takich właśnie wielkich, pomalowanych ust, jak z kreskówki, tak? Z tym, że no, większość moich pacjentów woli efekty zabiegów naturalne, tak?
Dobra, od razu zapytam, mówisz pacjentów i czasami mówiąc pacjentów mamy na myśli ogół, tak? Ale czy to jest tak, że to jest porówno kobiet i mężczyzn?
Nie. Tu jeśli chodzi o usta, wolumetrię ust, o ile wolumetrię ust, to przychodzą pacjenci na wyrównanie asymetrii, pewne defekty, uzupełnienie, to się zdarza, tak? Albo odświeżenie, to się zdarza, ok, ale jeśli chodzi o lip lift, ja nie mam takiego doświadczenia, żeby przychodzili pacjenci. Raczej chcą efektów naturalnych, a ten efekt zawsze zostawia jakąś tam bliznę, której pacjenci też nie lubią, tak? Faceci naprawdę lubią bardzo naturalne efekty i żeby tak jak jego środowisko nie widziało, widzą, że jest fajniej, ale nie widzą jakby co było zrobione.
Mhm.
To jest taki, myślę, do tego dążą.
Okej. Czyli to znaczy, że jak kobieta przychodzi do ciebie i chce sobie usta, nazwijmy umownie, poprawić, tak? No bo to może być kwestia właśnie tak jak powiedziałeś, asymetrii, innych jeszcze elementów, ale przychodzi do ciebie kobieta, która korzystała właśnie z wypełniaczy i teraz chce czegoś bardziej trwałego.
Mhm.
To w twoim odczuciu, jak się spotykacie w gabinecie, to jakie pytania padają? Czy to jest kwestia, jak bardzo powiększysz te usta tą metodą, czy bardziej, czy są jakieś powikłania, czy to jest odwracalne, czy się efekt długo utrzyma, no bo przy wypełniaczach ten efekt jest ograniczony, uzależniony od pewnych czynników, u kogoś wytrzyma kilka miesięcy dłużej, u kogoś kilka miesięcy krócej. To jakie są takie główne pytania tych pacjentek w gabinecie?
Powiem tak, może zacznę od tego, że są typy pacjentów na ten zabieg, tak? Tak jak mówisz, jeden z typów pacjentów jest pacjentka, która już miała wielokrotny zabieg wypełniania ust w tym obrębie, w obrębie ust i chciałaby pełnego efektu, tak jak mówisz, trwałego efektu i nie chciałaby więcej wypełniać. To jest jeden typ pacjenta, który najczęściej ma wypełnione usta za bardzo, przepełnione usta, często jest migracja tego wypełniacza. No i często migracja znaczy, że na przykład jeśli wolumetrię górnej wargi głównie robimy, bo to najczęściej jest tutaj największym problemem, to ten wypełniacz przechodzi przez granicę czerwieni wargowej.
Migracja to znaczy, że co z tej... Mhm.
Czyli on tak robi nam taki wąsik tak zwany wąsik nad czerwienią wargową. I tu tak naprawdę on migruje do góry i to daje taki mocno nieestetyczny wygląd. To tak jak ty mówisz, te całuśne usta, to często to są zabiegi, to co pokazujemy w social mediach, są to zabiegi zaraz po. No i wtedy zaraz po to bardzo ładnie wygląda, ale często z czasem, po miesiącu, po dwóch, po trzech, migracja jest tego wypełniacza i ona wychodzi poza czerwień wargową i właśnie wtedy mamy taki efekt takiego wąsika nad czerwienią wargową.
Mhm.
I to jest dosyć częstka pacjentka, która przychodzi skonsultować się, co bym mogła z tym zrobić, jakie trwałe efekty i wtedy przychodzi do mnie i się interesuje zabiegiem lip lift. To jest bardzo częsty zabieg, pacjentka.
Mhm. Dobrze. Załóżmy, że już do twojego gabinetu przyszła pacjentka, która spełnia te wymagania, czyli nie ma przeciwwskazań. O, to może zapytam o przeciwwskazania. Komu nie można robić, albo komu ty byś nie chciał zrobić?
O, tak, no to jest jak w całej chirurgii plastycznej pacjentka, która ma bardzo wygórowane oczekiwania, oczekiwania jakby nieadekwatne do tego, co możemy zrobić. To jest pierwsza rzecz, to w całej chirurgii plastycznej tak naprawdę takich pacjentów lepiej nie operować, bo mają jakby takie oczekiwania zupełnie nierealistyczne. To jest pierwsza rzecz, którą na pewno nie powinniśmy wykonywać takich zabiegów. Myślę, że pacjentka, która ma za dużo tego wypełniacza, to jest pacjentka, którą jakby to nie jest przeciwwskazanie, ale takie czasowe, że na przykład przychodzi pacjentka, która ma bardzo dużą migrację, ciężko ocenić w ogóle anatomię w jej tutaj przypadku i wtedy zaczynamy rozpuszczać ten migrujący wypełniacz. To też jest częsta sytuacja i to jest takie dosyć przeciwwskazanie, bo chcemy widzieć tą anatomię. Ja muszę widzieć, co mogę z tym zrobić, ale jak to jest taki tak zwany miszmasz, no to ciężko to ocenić i zrobić to tak prawidłowo, tak? Tak, żeby był rezultat do przewidzenia i żeby pacjentka wiedziała, na co ma się przygotować po zabiegu.
Mhm.
To jest na pewno przeciwwskazanie. Kolejnym przeciwwskazaniem może być za mały odcinek między podstawą nosa a czerwienią wargową wargi górnej. Czyli ten odcinek za mały, bo za krótki, po prostu pacjentka, która ma już w tym momencie na przykład ma centymetr, czy są takie pacjentki, centymetr, powiedzmy centymetr i 2 mm, 12 mm, to jest za mały odcinek, żeby go skracać, bo jeśli go skrócimy, to będzie bardzo nienaturalny efekt i będą jakby usta zaraz będą pod nosem.
Za mały odcinek.
To też jest coś, czego wolałbym nie wykonywać, no, ze względu na Na to, że to później niestety ten zabieg jest dosyć trwały, tak?
Mhm.
Odwrócenie jego efektów są trudne, tak?
Mhm.
To jest bardzo trudne do odwrócenia tego efektu i z tego względu pacjentka musi wiedzieć, na co się pisze, tak? Jeśli chodzi o wolumetrię ust, no to możemy to rozpuścić, są pewne sposoby na to, żeby odwrócić efekt. Może nie do końca, ale odwracamy efekt przynajmniej wolumetryczny. A tutaj jest to bardzo trudne do odwrócenia, więc to pacjentka musi być mocno zmotywowana, wiedzieć, co robi, tak? Wiedzieć jakby całą informację mieć a propos całego zabiegu.
Jakieś choroby, jakieś uczulenia, jakieś, nie wiem, jeszcze, nie wiem, co mi się wydaje, tryb pracy, nie wiem, co to jeszcze mogło.
Jeśli chodzi o takie przeciwwskazania ogólne, no to wiadomo, że to jest, chodzi o krzepnięcie. Pacjentka raczej musi być bez jakiejś infekcji podczas tego zabiegu. Oczywiście zdarzają się sytuacje, że dzień przed pacjentka dzwoni, że ma opryszczkę, no to zupełnie to jest zdyskwalifikowana. Pacjentka bez zabiegu ma jakieś infekcje górnych dróg oddechowych, to są czasowe przeciwwskazania.
Mhm.
To oczywiście to jest standardowo przy każdym zabiegu chirurgicznym. Jeśli chodzi o to, no to na pewno jest to przeciwwskazanie dosyć mocne.
Jasne. Powiedziałeś <clears throat> wcześniej o modzie. Wiemy obydwaj już, że pewna bardzo rozpoznawalna, popularna kobieta zrobiła sobie ten zabieg, lip lift i czy ty zauważasz w gabinecie, że teraz więcej pacjentek przychodzi z zapytaniem, albo na przykład przynosi, nie wiem, telefon, w którym jest zdjęcie tej osoby lub w ogóle pokazują zdjęcia ust, które chciałyby mieć?
Tak, to jest jakby ten renesans jest od kilku, powiedzmy, lat, tak, tego zabiegu lip lift, ale bardzo mocny trend, tak jak mówisz, po tej sytuacji, w której celebrytka powiedziała o tym, tak, oficjalnie, że ona to wykonała, ten zabieg, bardzo duże zainteresowanie jest tym zabiegiem, wręcz powiedziałbym większe niż powinno być, tak, no bo ze względu na to, że pacjentki zobaczyły efekt całościowy, bo to pacjentka, jakby ta celebrytka wykonała nie tylko ten jeden zabieg, ona wykonała kilka w tym samym czasie, tak?
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I widzą ten cały efekt całości, a pacjentki przychodzą głównie na ten jeden zabieg i myślą, że ten jeden zabieg załatwi im wszystko i odświeży ich wygląd całościowo. To po pierwsze, no to dużo oczekiwania mają co do tego zabiegu, tak? Po drugie, nie każda anatomia pozwala na wykonanie tego zabiegu i takiego osiągnięcie takiego dobrego rezultatu, tak? Bo to nie każde usta się na to nadają, to dlatego pacjentki przychodzą często z takimi oczekiwaniami dużymi, ale ja muszę trochę je wystopować, bo to nie jest zabieg dla wszystkich, tak?
Mhm.
To trzeba przyznać, że ten trend jest, ale pacjentki konsultują, ale ja nie zawsze wykonuję te zabiegi.
Mhm.
Czy ten zabieg, poza tym co powiedziałeś, czyli o tej genetyce, anatomii, o odległości, no to anatomia, tak, odległość od podstawy nosa do linii górnej wargi. Czy są jeszcze takie sytuacje, kiedy właśnie, nie wiem, ktoś miał wypadek, nie wiem, komunikacyjny, jakiś inny, ma zaburzoną tą linię ust albo na przykład zajęcza warga. Czy to też jest metoda, którą można sobie ten wygląd ust poprawić w takiej sytuacji, kiedy te usta były uszkodzone, uległy jakimś deformacjom w wyniku wypadku lub innych zdarzeń?
Powiem tak, bardzo to trzeba ocenić co do przypadku, tak? Jeśli chodzi o zajęczą wargę, czyli po prostu stan po rozszczepie wargi, najczęściej czy rozszczepie wargi i podniebienia, to jest zupełnie inna sytuacja.
Mhm.
Tutaj mamy blizny, tutaj jakby możemy wykonać może zabieg prędzej wyrównania czerwieni wargowej, wyrównania asymetrii. To są tego typu zabiegi, ale lip lift jakby tutaj nie załatwia nam tej sytuacji. Myślę, że to nie jest zabieg dla takich pacjentów. Ale tak jak mówisz, że po jakimś urazie pacjentki często też przychodzą, które mają porażenie nerwu twarzowego, czy całościowe, czy częściowe, tak, z różnych względów, tak, to mogą być różne przyczyny tego.
Okej.
Jeśli jest to stałe zaburzenie, często przychodzą na wyrównanie takiej asymetrii. To jest też pacjent, który jest dobry, tak, jeśli chodzi o, wiadomo, że my dynamicznie tego, ja tego nie poprawię dynamicznie, ale w takim statycznym pojęciu jestem w stanie w miarę wyrównać tą asymetrię, w miarę po prostu możliwości, tak? Oczywiście wyjściowo jest to zupełnie, trzeba to ocenić co do osoby, co do pacjentki, ale jestem w stanie wykonać, jakby przybliżyć asymetrię, tak? To też jest jakaś grupa pacjentów, nie jest ona duża, ale są takie pacjentki, które się zgłaszają na taki zabieg.
Mhm. To jeszcze takie jedno pytanie, które <clears throat> prosiła, żebym zadał jedna z dziewczyn z naszego zespołu. Czy jak się wykonuje ten zabieg, to przy okazji osiąga się inne pozytywne efekty, poza tym, że widzimy, że usta są większe, bardziej harmonijne, tak, piękniejsze, to nie wiem, wygładzają się zmarszczki palacza, albo coś się podnosi, nie wiem, nos się obniża, no bo pewnego rodzaju ściągamy usta z nosem, zbliżamy je. Czy są jeszcze jakieś inne efekty, które można ocenić jako pozytywne w pierwszej chwili?
Jako pozytywne. Powiem tak, tak jak mówisz, że to nie jest tylko uwidocznienie wargi górnej, to jest skrócenie tego odcinka. Czasami pacjentki mają z tym problem, że to jest za długi odcinek, to jest, tak jak mówisz, kolejny efekt zabiegu. Myślę, że to obniżenie podstawy nosa to jest, jakby nie osiągamy tego, tak? Bo to podstawa nosa ma swoje ufiksowanie mocniejsze, więc dlatego fiksujemy do tego podstawy nosa ze względu na to, że fiksujemy zazwyczaj coś mobilnego do czegoś nieruchomego, żeby osiągnąć dany efekt.
Mhm. Mhm.
Osiągamy taki efekt wygładzenia zmarszczek. Nie jest to duży, to nie jest wyprasowanie tego okolicy, ale na pewno odświeżenie, bo Bo różne są pacjentki. Przychodzą pacjentki na ten zabieg w wieku 25, ale ja też operowałem pacjentkę, która miała 72 lata, mniej więcej, tak, 72 lata.
Mhm. O.
I ona była bardzo zadowolona z tego efektu zabiegu, bo tak jak mówisz, odświeżyło, odmłodziło tą okolicę.
Mhm.
To po pierwsze, a po drugie, z czasem, z wiekiem jest takie obniżenie wargi górnej i ona się roluje, warga górna do środka po pierwsze, po drugie opada, a my jakby tak młodzieńczo to dobrze byłoby, jakby warga górna uwidaczniała nam też zęby. To jest coś, co w takim statycznym oglądaniu twarzy to zęby się pojawiają i to nadaje takiego młodzieńczego looku.
Mhm.
Myślę, że pacjentki też to lubią. To jest dodatkowy taki aspekt, który się osiąga tym zabiegiem.
Mhm. Wspomniałeś o tym, że grawitacja działa, tak? To medycyna estetyczna czasami jest nazywana medycyną antygrawitacyjną, <laughs> bo wiele rzeczy nam opada, skóra, tkanki i obniża się to poprzez ciągłą właśnie walkę z grawitacją ziemską.
Mhm.
Ale czy to może być tak, że znowu chyba odwołujemy się do genetyki, anatomii, że są osoby, które no, jakby szybciej tracą tą swoją młodzieńczą witalność i potrzebują tego szybciej? Czy na przykład zdarza Ci się, że trafiają pacjentki odesłane, czy się przekierowane do siebie od innych specjalistów, bo uznały na przykład, że wypełnianie to nie jest to, bo na przykład właśnie warga jest za nisko albo jest za długa ta przestrzeń?
Tak, zdarzają się takie pacjentki, oczywiście przekierowane od lekarzy, którzy nie wykonują tego zabiegu, a wykonują na przykład wolumetrię.
Mhm. Okej.
Tak, zdarzają się takie pacjentki ze względu na to, że nie zawsze pacjentkom chodzi o wypełnienie, nadanie większej objętości. Czasami po prostu wolą odświeżenie, żeby ta okolica nie wyglądała na młodszy, tak, chcą, żeby wyglądała na, jakby był młodszy ta okolica, tak, po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, przychodzą też pacjentki, które nigdy nie wypełniały sobie ust wypełniaczem takim stałym, ale chcą coś poprawić w tym wyglądzie, a nie chcą wykonywać wypełniacza, tak? One jakby nie mają przekonania, nie chcą, to jest ich decyzja, ale chciałyby poprawić tą okolicę i wtedy trafiają do mnie.
Mhm. Mhm.
To też jest taki kolejny pacjent, tak?
Dobra, teraz bym chciał przejść do takich spraw technicznych, które mnie interesują.
Okej.
Ten zabieg wykonuje się w znieczuleniu miejscowym czy ogólnym? Ile to trwa? Jak długo się wraca, powiedzmy, do zdrowia takiego, wiesz, że można wyjść i bo pewnie są jakieś szwy, może nie ma, nie wiem. Opowiadaj, bo jestem ciekaw.
<laughs> Rozumiem cały przebieg zabiegu, tak.
<laughs>
To jest ciekawe od strony pacjenta, tak? To są fajne informacje dla pacjentki. To tak, jeśli chodzi o sam zabieg, wykonuję najczęściej w znieczuleniu miejscowym.
No bo tu jesteśmy w stanie to wykonać, tak? Znieczulenie nie jest przyjemne, no bo to jest taka okolica dosyć wrażliwa, więc to znieczulenie nie jest przyjemne, ale jesteśmy w stanie to zrobić. To jest po znieczuleniu już pacjent nic nie czuje, tylko czuje dotyk, pociąganie, więc to jest jakby jesteśmy w stanie to zrobić.
Mhm.
Jeśli chodzi o znieczulenie ogólnym, najczęściej ten zabieg się wykonuje przy okazji innych zabiegów większych, typu lift twarzy, brow lift, tego typu już zabiegi, które wykonujemy w znieczuleniu ogólnym. Przy okazji można wykonać oczywiście zabieg lip lift. Ale jeśli chodzi o moją praktykę, wykonuję to w znieczuleniu miejscowym. Zabieg trwa od godziny do godziny, powiedzmy półtorej godziny mniej więcej w tym zakresie. Zakładamy oczywiście szwy warstwowe, czyli szwy podskórne, rozpuszczalne i szwy na skórze, które widzimy w postaci takiego wąsika zaraz pod nosem.
Mhm.
I tutaj ja zdejmuję te szwy po 7-10 dniach, a myślę, że takie dojście do siebie to warto sobie te 10-14 dni dla pacjentki zrobić. Tak zawsze mówię, że te 14 dni to już tak komfortowo może wyjść do pacjentu, wrócić do normalnego, codziennego życia, bo to zawsze ten dyskomfort w postaci szwów, w postaci obrzęku. Myślę, że to warto poświęcić te 2 tygodnie, żeby ten zabieg trwały był i z dobrymi efektami, bo o ile efekty pacjentki bardzo lubią, to ta blizna zawsze pozostawia tutaj pole do niezadowolenia, ze względu na to, że ona może być widoczna, może być mniej widoczna, to wszystko zależy oczywiście od techniki, od anatomii, od pacjentki, która ma swoją genetykę, swoje jakby zdolności do gojenia, ale też jak pacjentka dba po zabiegu. To jest też dosyć istotny aspekt tego, jak będzie wyglądała blizna, to jak pacjentka dba o bliznę po zabiegu.
Mhm. Skoro to jest górna warga, to jak z jedzeniem, jak z piciem, co tylko wpłynie przez słomkę? <laughs>
Zalecam pacjentom, żeby tą dietę półpłynną, już nie mówię, żeby zupełnie płynną, ale półpłynną, przez te 2 tygodnie warto stosować.
Mhm.
Tak samo wstrzymywać się od <clears throat> jakichś grymasów, uśmiechów przesadnych, tak? To jest nawet specjaliści, niektórzy z zagranicy polecają, żeby wstrzymywać się od jakichś tam nadmiernych tutaj grymasów i tak dalej, to przez nawet 6 tygodni, tak, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik, jeśli chodzi o bliznę.
6 tygodni. Okej, czyli zachowujemy kamienną twarz i...
Dokładnie, takie są zalecenia.
<laughs>
Ja mówię, no pacjentki na pewno się starają. Myślę, że w pierwszym <clears throat> momencie czują ciągnięcie, więc na pewno się powstrzymują, ale myślę, że po tych 2-3 tygodniach, jak już to się wszystko ustawi, no to myślę, że rzadko pamiętają o tym, żeby zawsze warto, no bo to jest zabieg i ta blizna zawsze zostaje z nami na zawsze już.
Mhm.
To trzeba przyznać, że to pacjentki też muszą wiedzieć, że ta blizna zawsze tam będzie, ona może być mało widoczna, może być bardziej widoczna, ale ona zawsze tam jest.
No ale to myślę, że w przypadku kobiet, które zazwyczaj korzystają z różnego rodzaju makijaży, to jest pewien element do ukrycia. Czy ty jako specjalista, nie wiem, wchodzisz na jakieś przyjęcie, jesteś w jakimś miejscu publicznym i z kimś rozmawiasz i sobie mówisz, o, widzę, <laughs> albo było robione, albo coś takiego, czy nie masz takiego skrzywienia?
Tak, oczywiście. Bywają takie sytuacje, może ten lip lift może nie jest aż tak często zabiegiem, ale myślę, że to prędzej powieki widać czasami, że coś tu było robione.
Mhm.
No ale to takie zboczenie, takie zawodowe, że każdy widzi, patrzy na to swoje pod swoim kątem, tak? Tak jak samo jak pielęgniarki zawsze szukają żył na rękach u kogoś, to jest takie zboczenie zawodowe, może to trochę tak być.
Mhm. Jasne. Dobrze. Zbliżamy się powoli jakby do zaplanowanego końca tej rozmowy, ale wydaje mi się też, że poruszyliśmy wszystko, co jest istotne dla osób, dla kobiet i panów, którzy będą myśleli o tym zabiegu, czyli jakie są przeciwwskazania, na co się trzeba przygotować, kiedy im możesz odmówić, jak to wygląda od strony technicznej i jak długo trzeba mieć, nie wiem, urlop albo wyjechać sobie na wakacje. Ochrona przed słońcem?
Oczywiście, zawsze.
Oczywiście.
Zawsze, chociaż to jest ten taki miejsce, które raczej rzadko jest nastawione, no ale oczywiście filtry UV są zalecane zawsze przy takich przybliznach, to koniecznie.
To wiesz co, jednej rzeczy jeszcze nie wiemy. Jednej, przynajmniej jednej. Jakby jak się z tobą skontaktować, jak cię znaleźć, jak to wygląda jakby z dostępnością, gdyby ktoś chciał skorzystać.
Oczywiście zapraszam na mój Instagram, zawsze możemy się tam kontaktować. Tam mamy placówki, w których pracuję, rozpisane, więc zapraszam do kontaktu z placówką. Myślę, że to łatwo do znalezienia, jeśli ktoś jest zainteresowany oczywiście zabiegiem albo konsultacją, czy to jest zabieg dla niego, bo to jednak to, że my to poruszymy, to jest jedna rzecz, a druga sprawa, żeby to zobaczyć na żywo. Czasami pacjentki często chcą konsultację online.
Mhm.
Możemy to wstępnie ocenić, ale to myślę, że zawsze warto ocenić na żywo, ze względu na to, że ta mimika też wchodzi w grę. Jeśli chodzi o tkanki, to nie zawsze tak samo się zachowują, więc to warto się umówić na konsultację taką na żywo, wtedy możemy ocenić i ja mogę wtedy przedstawić mniej więcej jakiego efektu może pacjentka się spodziewać, bo to jest dosyć istotne.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze jakby nadmienię, że czasami uzupełniająco warto wykonać corner lip lift, czyli to jest podniesienie wargi górnej, tak jak lip lift mówiliśmy, on najczęściej podnosi to wszystko, co mamy na wysokości nosa, czyli ta szerokość nosa to i delikatnie szerzej, tyle możemy podnieść, tyle możemy tutaj zadziałać. Jeśli chodzi o te boczne aspekty górnej wargi, najczęściej one nie pójdą na tyle wysoko, jak byśmy chcieli i trzeba wykonać dodatkowo zabieg corner lip lift, czyli wycięcie nadmiaru skóry nad wargą górną. Blizna jest wtedy schowana między czerwienią a białą wargową.
Okej.
To jest taki dodatkowy aspekt, o którym w sumie też warto wspomnieć przy tym zabiegu, bo to niektóre pacjentki bez tego corner lip lift będą wyglądały też nienaturalnie. To jest tak uzupełniające.
Dobrze, dobrze. I kiedyś ktoś mi zwrócił uwagę, Że okej, w tych twoich programach super, można się dowiedzieć, przysłuchać, poznać lekarza, jest wszystko fajnie, tylko brakuje jednego elementu, i który też bym chciał czy chciała usłyszeć. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o inwestycje w tą swoją właśnie wargę w porównaniu do wypełniaczy czy do innych zabiegów? Z jakimi kwotami, chodzi mi o przedział, tutaj spotykasz się w swojej pracy, czy w jakich przedziałach te zabiegi są wyceniane w placówkach?
Myślę, że to jest zakres od 6 do 10, myślę, że są miejsca, gdzie i 12 tysięcy. To jest zabieg, tak, myślę, że to są takie kwoty, ale tak mówię, no, że to jest zabieg trwały, trzeba to liczyć na jakieś 8-10 lat.
Mhm.
Myślę, że to jest taki zakres, w którym powinniśmy oczekiwać rezultatów.
Okej, 8-10 lat na pewno się moda zmieni, czyli idealnie, <laughs> żeby zrobić coś nowego.
<laughs> No, dokładnie.
<laughs> Okej, dobrze, to wiemy chyba już, mam wrażenie, wszystko. Bardzo dziękuję za tą ciekawą rozmowę, wiele rzeczy nowych się dowiedziałem.
Dziękuję również.
Przypominam, doktor Jakub Kret, znajdziecie go na Instagramie, a stamtąd do placówek medycznych, gdzie otrzymacie wszelkie informacje o terminach i możliwościach.
Tak, dokładnie.
Więc bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.